Wyraźne czytanie zapewnia nasz sponsor, firma KODANO Optyk, właściciel polskiej sieci salonów optycznych i sklepu internetowego Kodano.pl. Chyba musieliśmy być bardzo grzeczni w tym roku, bo wczoraj dostaliśmy, no my i jeszcze pewnie paręnaście milionów innych osób na świecie, prezent prawie jak na gwiazdkę.
Tak, Lionsgate wypuścił kolejny trailer Ballady ptaków i węży.
Suzanne Collins oczywiście, czyli kolejny, a właściwie no niby czwarty tom Igrzysk Śmierci, a tak naprawdę prequel Igrzysk Śmierci.
Prequel.
Tłumaczenie Małgorzata Hesko-Kołodzińska, Piotr Butkiewicz. No, wy wiecie, że my Igrzyska to kochamy.
Całym serduszkiem.
Ale co tutaj warto w ogóle podkreślić, może zacznijmy od tego, że nie jest dla nas czymś naturalnym, że widzimy zwiastun zwiastunu i czekamy jak głupki, bo Lionsgate najpierw puścił na żywo transmisję odliczającą, zegar odliczający czas do premiery zwiastunu. I ja no przyznaję bez bicia, jak głupi co jakiś czas sprawdzałem, może te 12 godzin gdzieś tak przyspieszy, czy nie?
24 godziny. To dwa...
No tak, ale te ostatnie 12 to już tak, wiesz, to już tak tłamsiłem, odśwież, odśwież, odśwież.
No tak, ja się trochę poczułam jak dziecko, które właśnie czeka na tą obiecaną przez rodziców niespodziankę, że tutaj już, no, już wiem, że to ma być już niedługo, już niedługo, ale ten czas jakoś tak nieubłaganie się wlókł i wlókł.
Powiedziałeś, że poczułaś się jak dziecko.
No.
Ja nie, bo ja poczułem się jak za czasów, kiedy czekało się na zwiastuny kolejnego Harry'ego Pottera. W środku nocy.
A ja nie pamiętam tego totalnie.
Rano trzeba było wstać do roboty, a tu gdzieś zapowiedź poszła. O 4 rano będzie zwiastun. No to co ja robiłem? Pobudka za 5, żeby oczy obmyć, żeby wyraźnie widzieć. I co? Oglądało się, tak? I było potem, o rany, raz, drugi, trzeci, dziesiąty, a potem, o cholera, za godzinę do roboty trzeba wstać.
Totalnie nie pamiętam, czy ja czekałam na zwiastuny, czy Harry'ego Pottera, czy nie, czy po prostu jak był, to po prostu oglądam. Totalnie. Mam wycięty ten okres mojego życia, nie wiem, jak to się działo.
Ja w ogóle tak sobie myślę, my od lat powtarzamy jak uparte głupki, że nie czekamy już na ekranizację książek, że no już zawiodły nas tak wiele razy, ale Igrzyska Śmierci, zwłaszcza te w wykonaniu Francisa Lawrence'a, to jest po prostu miód na nasze serce, to jest kwintesencja tego, za co my kochamy ekranizację, to jest całe, no po prostu cały sens tego wszystkiego.
Tak, to jest jedna z tych niewielu ekranizacji, które są praktycznie jota w jotę zgodne z książką. Są oczywiście zmiany, tak, bo no nie jesteśmy w stanie zrobić 1 do 1 ekranizacji, ale to jest jedna z najbardziej wiernych ekranizacji, dlatego tak bardzo czekaliśmy na ekranizację Ballady, bo już po tym zwiastunie i po tej zapowiedzi, po tym zwiastunie widać, że tam jest naprawdę bardzo dużo ujęć z książki po prostu.
Tak, i w ogóle Suzanne Collins dokonała literacko czegoś, co jest bardzo rzadkie. Mianowicie, no, Ballada ptaków i węży, prequel Igrzysk, który pojawił się no, jednak parę lat po Igrzyskach, okazuje się być książką dużo lepszą od pierwowzoru.
Tak, to jest...
Wyrosło na coś naprawdę niesamowitego.
Jak ona tego dokonała?
To jest po prostu czacha dymi, bo to jest naprawdę coś niesamowitego, bo jesteśmy przyzwyczajeni, że kontynuacja, prequele, epilogi, tam wszystko z uniwersum danych na historii są po prostu dobre, fajnie się czyta, no bo wiecie, no rozszerzenie twojego ukochanego świata, więc fajnie, ale to jest po prostu majstersztyk.
Tak.
Jak można zrobić dodatek, który będzie lepszy od głównej serii, którą pokochaliśmy?
Dobra. Prawda jest taka, że o igrzyskach to moglibyśmy nie przestawać gadać.
Godzinami byśmy gadali, nie byłoby końca.
Ale listopad idzie, więc będzie temu sprzyjał.
Tak, i będziemy gadać bez końca.
Zrobilibyśmy dla was spontaniczną reakcję na trailer Ballady ptaków i węży, ale...
No ale już oglądaliśmy z milion razy ten trailer, więc to już spontanu nie ma dawno.
No nie, żeby wykrzesać z siebie te ciarki, które były przy pierwszym obejrzeniu, musielibyśmy się, nie wiem, kostkami lodu smarować.
Albo klimę sobie na minus 50 ustawić.
No kostki lodu. Mogłoby to być doświadczenie dość, dość ciekawe. Natomiast co się tyczy właśnie tej zapowiedzi, jak ty ją odbierasz w stosunku do pierwszej i w ogóle?
Szczerze, pierwszej nie pamiętam, pojedyncze sceny kojarzę, ale bardziej nie wiem, czy to ze stylów, czy właśnie z tej zapowiedzi, ale ja jestem po prostu pod wielkim wrażeniem. Naprawdę. W wakacje robiłam sobie taki reread, chociaż nie dokończyłam książki czytać, Ballady ptaków i węży, więc jestem na świeżo. I tam naprawdę w tym zwiastunie jest większość scen wyjętych z książki, tak jak już to mówiłam, i jestem naprawdę podekscytowana tym.
Dla mnie ten drugi zwiastun robił dużo większe wrażenie od pierwszego.
Mega.
Może dlatego, że jest tu więcej emocji. Viola Davis jako Dr. Gall.
Go.
Rany.
Jezus, przerażające. Nawet Lika zapytała, jak oglądała ze mną, a ta pani, ona jest zła, prawda? A ja mówię, obejrzysz, zobaczysz. Ja nic nie mówię. No ale zobaczcie, nie? Już dziecko widzi, już po tych fragmencikach, ułamkach sekundy, że jakaś postać jest zła, bo ono po prostu tą złością, tym swoim, nie wiem, negatywnym wydźwiękiem, wyglądem już sugeruje, że jakąś jest postacią.
Znaczy nie brzmi to za bardzo głęboko, bo złola łatwo jest zrobić, tak?
Czyli to jest mega.
Usuwasz gościowi nos, dajesz czerwone oczy albo nie, łysą pałę i tyle.
No tak, ale ona ma nos. Ale ona ma nos. Ma co prawda dwie różne źrenice, ale to niczym nie świadczy.
Jak Grindelwald. <laughs>
No nie, ale zobacz, no to już świadczy samo w sobie, że postać jest dobrze wykreowana, chociażby wizualnie.
Ja zacznę w ogóle od tego, bo to muszę powiedzieć, albo zapytam ciebie, co na tobie wywarło największe wrażenie w tym zwiastunie?
Wiesz co? Wiem, że to jest bezsensowne i może będziesz się ze mnie śmiał, ale jest jeden ułamek sekundy z tego zwiastunu, który na mnie największe wrażenie zrobił. Jak Lucy wysiada z pociągu, Corio daje jej różę i ona mówi, że nie powinno go tu być, a on mówi, że fakt, ale jestem twoim mentorem.
Ach.
Ona, buntownik. I ta jego mina.
Tak.
Kurde, faktycznie jestem buntownikiem, dobra? Tak miało być. No i ta, wiesz, ta reakcja, nie wiem, ta reakcja mi się najbardziej z tego całego zwiastunu podoba.
Tak. Dla mnie coś, co totalnie mnie wyrywa z kapci, to jest The Hanging Tree w wykonaniu Rachel Zegler.
No. Tak. Tak, cieszę się, że to jest, no bo tak naprawdę no to ten film i ta książka ma duży związek właśnie z tą piosenką. To jest tak jakby powstanie tej piosenki, całe jakieś takie źródło tej piosenki, nie? Potem w Igrzyskach Śmierci.
Tak. No w ogóle <clears throat> przypomnijmy sobie, jak to wyglądało przy Kosogłosie, bo chcieli filmowcy, żeby Jennifer Lawrence, czyli Katniss, zaśpiewała The Hanging Tree, ale ona nie chciała śpiewać, ale zaśpiewała, ale była mega wkurzona i ta reakcja na filmie wynika z tego, jak ona śpiewa, że ona była autentycznie wściekła, poza w ogóle swoją strefą komfortu.
Ale zaśpiewała. Tak.
I ja wiem, to nie jest coś, czego należy być dumnym, że ktoś ją wypchnął z tej strefy komfortu, ale wyszło bajecznie. Ta piosenka stała się hitem też. W radio puszczana.
Tak, no właśnie chciałam powiedzieć, że ona nawet zajęła gdzieś tam wysokie noty na listach przebojów.
Tak.
To jest w ogóle jakaś masakra, nie? Że no taka piosenka i no wcale jakoś tam wokalnie nie jest świetna, ale jest po prostu dobrze, dobrze zaśpiewana, ma tą moc, to przesłanie ma taką moc, że po prostu została doceniona nawet przez zwykłych ludzi, słuchaczy, nie?
Taka piosenka.
W radiu.
I ta wariacja Rachel, moim zdaniem, to jest po prostu piękno, bo Jennifer zaśpiewała tę piosenkę w sposób prosty, Rachel zaś w sposób artystyczny. To też pokazuje, jak te bohaterki są różne, bo zdaję sobie sprawę, gdzieś tam wędrując po internetach, jak wiele osób zastanawia się, na ile Lucy Bird będzie podobna do Katniss Everdeen. Natomiast to są dwie bardzo różne bohaterki, charakterologicznie skrajnie różne.
Owszem. Owszem, no bo Lucy była artystką, tak?
I to jest piękne na swój sposób.
Wszystko, co tak naprawdę robiła w czasie igrzysk, to było na pokaz, tak? Żeby pokazać, że ona się nie podda, że ona nie jest ugięta pod siłą Kapitolu, nie wiem, jak to powiedzieć.
Tak.
No i ona po prostu gra, tak? A Katniss po prostu przeżywa wszystko w danym momencie, tak jakby.
Mhm. Katniss walczy o życie, a Lucy tak naprawdę czyni wszystko swoim teatrem.
Tak.
Można byłoby tak powiedzieć.
Też walczy o życie, ale w zupełnie inny sposób.
Ja wiem, jeszcze nie widzieliśmy ballady i do listopada się to niestety nie zmieni. Natomiast ja wiem już po tych poprzednich częściach, że to jest chyba jedyna seria taka młodzieżowa, można byłoby powiedzieć, dystopia młodzieżowa, która potrafi ze sobą zrównać z jednej strony ten wątek młodych bohaterów, czyli literaturę YA, z wątkami politycznymi, z wątkami dystopijnymi. Bo mamy z jednej strony oczywiście w Igrzyskach Śmierci trójkąt Katniss, Peeta, Gale, natomiast ten trójkąt jest tylko dodatkiem do całości tych wydarzeń, do tej dystopii, do pokazania tego państwa totalitarnego, którym jest Panem, tak?
I to bardzo mocno.
I widzę już po zwiastunie ballady, zwłaszcza po tym drugim, że to dalej jest kwintesencja tego obrazu, że dalej właśnie ten wydźwięk będzie mocny, mocno polityczny, mocno taki światowy. Co się dzieje, co sprawia, że Igrzyska Śmierci po tylu latach od premiery, bo my zachwycaliśmy się no, już ponad dekadę temu Igrzyskami Śmierci, od paru lat zachwycamy się Balladą Ptaków i Węży. Co czyni te książki na tyle uniwersalnymi, te historie na tyle ponadczasową, że my chcemy do tego wracać, że my siedzimy, oglądamy live'a z zegarem odliczającym czas do zwiastunu filmu.
Nie wiem, nie wiem, może to jest.
Może to jest taka przyszłość, która może nas czekać? Takie czasy, taka władza, no nie wiem. Bardzo mi to nasz świat przypomina. Więc może to jest takie, no te książki, mimo że są stare dość już, to po prostu są ponadczasowe chyba. Są uniwersalne, o.
Ja się zastanawiam, czy to nie jest takie bezpośrednie odniesienie, bo czym są Igrzyska Śmierci? To są tak naprawdę arena gladiatorów przeniesiona na nasze współczesne czasy, a właśnie no na przyszłość, tak?
Mm.
Futurystyczna arena gladiatorów. I ja mam takie wrażenie, że to idealnie odzwierciedla stare powiedzenie, czego potrzeba ludziom? Chleba i igrzysk. Igrzyska Śmierci, głodowe igrzyska, jakby na to nie patrzeć, dokładnie na tym się opierają, chleb i igrzyska. Z drugiej strony, w momencie, kiedy wychodziły Igrzyska Śmierci, my postrzegaliśmy wszyscy chyba tę książkę, jeżeli podchodziliśmy do niej w jakkolwiek polityczny sposób, jako coś no nierzeczywistego. Może bliżej było do postawienia tej książki obok George'a Orwella, może obok Margaret Atwood i jej opowieści podręcznej. Dzisiaj, te kilkanaście lat później, zauważ, jak bardzo zmieniła się polityka światowa. Jak bardzo zmieniła się to podejście do wielu spraw, jak bardzo świat się zmienił. Gdzie ta wizja i Orwella, i Atwood, i Collins przestaje już jawić się jako taka fikcja, zabawa, a zaczyna się jawić jako coś potencjalnie możliwego, to co ty mówisz, że wydaje się aż nazbyt prawdziwe.
No właśnie, i to jest przerażające i może dlatego chcemy to czytać, żeby móc w jakikolwiek sposób może sobie poradzić w takiej <laughs> przyszłości, jeśli by nadeszła. Ja nie wiem. Nie wiem, ciężko jest mi... Nie wiem, ja uważam, że te książki są ponadczasowe.
Pozycja dla prepersów. Obok konserw. Schowajcie w swojej piwnicy. Jest to fascynujące na swój sposób, jak bardzo Suzanne Collins wyprzedziła swoje czasy i że dokonała właściwie dokładnie tego, co Orwell i Atwood. Ja mam takie wrażenie.
Ja nie czytałam, więc ciężko mi stwierdzić.
Ja czytałem, więc mogę to stwierdzić z całą stanowczością. Zrobiła to na, moim zdaniem, trudniejszym polu, bo zrobiła to w obrębie literatury młodzieżowej. Dla mnie to, co zawsze było siłą filmowych igrzysk, to było to, że one nigdy nie były teatralne, a prawdziwe.
Tak. I miały...
Takie brudne, wręcz dokumentalne chwilami,
No zwłaszcza pierwsze, nie? Tak bardzo jest zupełnie pod...
które najmniej lubię.
Ja chyba też, ale jednak fajnie pokazują to od środka, bo jak ktoś nie czytał, no to mógłby trochę tam się pogubić, nie?
Mhm.
No, w każdym razie, więc fajnie, poniekąd byłam, też byliśmy wściekli na to, jak jest pokazane te igrzyska, ale w sumie pasuje mi to do całości.
Oczywiście.
I fajnie, że całość jest w klimacie utrzymana i nawet Ballada ptaków i węży, patrząc po zwiastunach, po trailerach, też jest w tym samym klimacie.
Tak.
Nie jest to film oderwany, brzydko mówiąc, z dupy, klimatycznie zrobiony, tylko wszystko wpasowuje się w całość. Tak jak w Zmierzchu. Ja zawsze podziwiałam Zmierzch za to, że wszystkie filmy są klimatyczne w jednym tonacji Ogólnie takiej, tak samo jest tutaj właśnie, nie? Bo dla mnie to jest coś niesamowitego, bo wystarczy spojrzeć na Harry'ego Pottera, gdzie każdy film jest z dupy, każdy film jest zupełnie inny i jest taka mieszanka, takie...
Miejmy nadzieję, że serial nam to wynagrodzi, jednak będzie bardziej spójny pod tym kątem.
No, zobaczymy.
Ale no, co my się mamy dziwić spójności? Jest ten sam reżyser praktycznie od drugiego filmu, czyli Francis Lawrence. Jest ten sam autor muzyki, czyli James Newton Howard, który no, idealnie się tutaj odnajduje. Jest Suzanne Collins, która też ma doświadczenie filmowe i która też czuwa nad tym, żeby te projekty naprawdę były godne, naprawdę były dobre. Więc ja tutaj widzę, owszem, no, ja nie będę się tutaj łudził, że to nie ma być hit. To ma być hit, który przyniesie setki milionów dolarów. Natomiast widzę tutaj swoistą pasję w tym, żeby przedstawić naprawdę coś w godny sposób. No i widzę obsadę, która nie razi może tym, jak bardzo jesteśmy z nią obyci.
No tak.
Natomiast znowuż tak jak Igrzyska idzie w kierunku takiej prawdy, w kierunku takiego człowieczeństwa. Nie wiem, jak to mam określić, to też jest górnolotne określenie, mówiąc na podstawie dwóch zwiastunów i emocji związanych z tym. No ale no, ja widzę w Igrzyskach Śmierci i też w Balladzie Ptaków i Węży, mam nadzieję zobaczyć, jedne z najlepszych ekranizacji w historii.
No, ja też na to liczę. Zwłaszcza, że po zwiastunie widać, że pokazane były nawet epizody takie naprawdę mało istotne dla książki, dla całej fabuły, więc są nawet zawarte retrospekcje tam właśnie dzieciństwa Coriolanusa i to mi się podobało, bo to były naprawdę mocne sceny.
Tak.
No nie wiem, one chyba nie miały większego znaczenia, ale myślisz?
Myślę, że miały jednak.
No, można było o tym wspomnieć.
Oczywiście, no każde wydarzenie z twojego życia...
Nie trzeba było tego pokazywać na przykład, nie? A jednak oni postawili na to, żeby to pokazać i dla mnie to jest super, bo to no, mocne było.
Obraz ma większe znaczenie niż słowo, moim zdaniem, w takim przypadku, bo mamy tutaj jednak do czynienia w Balladzie Ptaków i Węży z dużo trudniejszą rzeczą do oddania na ekranie. Dużo trudniejsze wyzwanie mają teraz filmowcy, aniżeli w przypadku właśnie Igrzysk, bo Igrzyska pokazywały nam protagonistkę, dziewczynę, która chciała po prostu przeżyć, która chciała ocalić swoją rodzinę, swoją siostrę, która chciała odnaleźć się i przetrwać w tym brutalnym świecie. Natomiast Ballada Ptaków i Węży to jest opowieść traktująca o głównym antagoniście trylogii Igrzyska Śmierci. I ta historia ma pokazać, co doprowadziło do tego, że ten chłopak, troszeczkę wystraszony, troszeczkę zbity z tropu, staje się jednym z najgorszych tak naprawdę dyktatorów w historii tego świata, tak?
Tak. Jego kreacja, jego tworzenie, no to jest...
I to jest wyzwanie. To jest aktorsko <clears throat> bardzo odpowiedzialne, tym bardziej, że no, Tom Blyth ma tutaj naprawdę wielkie wyzwanie, o czym też zawsze mówimy, bo musi gdzieś dobić do Donalda Sutherlanda.
A Donald Sutherland jest po prostu Majstersztyk.
Kosmos. Tak.
Idealny ten prezydent Snow, naprawdę.
Idealny w ogóle czarny charakter. No i to u Suzanne Collins znowu, że tutaj nawet każdy czarny charakter posiada głębię, posiada bardzo rozwiniętą osobowość, posiada bardzo duże tło, w tym tło moralne i nie jest złolem sensum stricte, który podchodzi i strzela ci w głowę, tylko jest złolem, który chce sprawić, żebyś to ty sama strzeliła sobie albo komuś innemu w głowę. W taki sposób, żeby to zło pozostawało gdzieś takie nieskazitelne.
On jest takim idealnym kreatorem zła.
Tak. <laughs> Imperator, kreator zła i występku.
No tak, no tak, no ale no on to wszystko w dobrej wierze tak robił, no według siebie.
Tak.
Nie był zły dlatego, że miał napisane, że jest zły i że będzie robił wszystko, żeby uprzykrzyć ludziom życie. No. On to działał w większym celu, tak? I to właśnie ten cel ukazywany jest, pokazywany mu od najmłodszych lat.
Ale zauważ, że zło w Igrzyskach Śmierci, jakby na to nie spojrzeć, kiedy dochodzimy już do jego rdzenia, zaczyna być bardzo relatywne.
Tak. No to jest też, no.
Myślisz, że robisz dobrze, a niekoniecznie robisz dobrze. Myślisz, że idziesz bić się w słusznej sprawie, nie do końca to robisz. Myślisz, że walczysz po słusznej stronie. Pytanie, czy którakolwiek jest słuszna.
Tak, nawet można na to spojrzeć u pozytywnych postaci, teoretycznie pozytywnych, które robią rzeczy, które no, nie są zbyt dobre.
Owszem.
Zwłaszcza w Kosogłosie. Mamy dwie takie postacie, które właśnie nam się jawią tutaj bardzo, bardzo na szare postacie.
I zobacz, nie masz teraz takiego wrażenia, kiedy sobie rozmawiamy, podchodziliśmy z jakąś tezą, z jakimiś myślami do nagrywania tego filmu. Ja zadałem też dość szybko, wydaje mi się teraz z perspektywy czasu za szybko pytanie, dlaczego Igrzyska Śmierci do tej pory nas zachwycają. Bo wtedy zastanawialiśmy się jeszcze dlaczego. Tymczasem rozmawiamy i zauważ, na tle literatury YA, czy w ogóle na tle dystopii, te książki wychodzą bardzo daleko przed szereg. Te książki dotykają tylu wątków, dochodzą tak głęboko, tak mocno się rozgałęziają, że masz nagle do czynienia z kosmosem w ujęciu prostej literatury.
Można dużo o nich mówić. Bo to jest prosta literatura zbudowana w bardzo szczegółowy sposób. Mimo że to na tylu kartach stron to nie jest możliwe, żeby tak dobry świat zbudować i tak dobre postaci.
Minimum słów, maksimum oddziaływania, tak naprawdę.
No, no.
To jest to, co Suzanne Collins uskutecznia w swoich książkach No,
I ja zapytam, dlaczego ona nie pisze więcej? No.
wyobraź sobie, co by było, jakby zapowiedziała teraz kolejną część.
Nawet nie chodzi o samą świat igrzysk, ale po prostu nowe książki. W ten sposób budowane historie, świat, postaci.
No ale zrobiła to choćby w Gregorze, też zrobiła dla dzieci literaturę.
No tak, ale to dla dzieci, ale dalej, no.
Ale zauważ, Collins nawet dla dzieci, dla młodszej młodzieży stworzyła serię, która wychodzi daleko, bardzo daleko ponad inne książki.
Ja chcę więcej. Ponad inne książki dla dzieci, no.
Ona tam, gdzie wchodzi, to po prostu zamiata. No, nie ma przebacz.
I jest bardzo niedoceniana, jeśli mi się wydaje.
W Polsce. Bo za granicą myślę, że bardziej, natomiast w Polsce.
No w Polsce, w Polsce.
Ale to już nie jest materiał o docenianiu czy niedocenianiu Suzanne Collins, a mieliśmy rozmawiać o najnowszym zwiastunie Ballady ptaków i węży.
Dokładnie. Zwiastunie i wyszła jak zawsze.
Tak, no też nie chcieliśmy was zasypywać, jak bardzo zachwycamy się poszczególnymi scenami, bo wydaje mi się, że to już moda na takie rzeczy minęła, natomiast no, zachwycaliśmy się każdym momentem, każdym fragmentem, zachwycaliśmy się wyglądem hali stulecia, zachwycaliśmy się tym, że jednak część ujęć tak bardzo istotnych dla tego filmu została nagrana w Polsce.
Muzyką. W Polsce.
I no, my nie możemy się doczekać. Chcemy jechać na światową premierę, nie na światową, na europejską premierę Ballady do Londynu. No, niestety, ktoś tam zapyta, czy mamy zaproszenie. Nie, my pojedziemy, żeby koczować za barierkami, żeby pomachać do Rachel, do Toma, może jakąś fotkę sobie strzelić, żeby po prostu uczestniczyć w tym wielkim wydarzeniu.
O ile nic nam nie przeszkodzi.
No miejmy nadzieję, bo to jest naprawdę dla nas, jeżeli chodzi o popkulturę, jeżeli chodzi o rozrywkę, wydaje mi się taki szczyt szczytów.
No, być jeszcze bliżej tego wszystkiego.
Coś, co chcemy przeżywać. Tak, dajcie nam znać, czy wy również jaracie się tak bardzo jak my na Balladę Ptaków i Węży, czy nie możecie się już doczekać premiery. No i też napiszcie, jaka scena jest waszą ulubioną z tej książki, którą chcielibyście najbardziej zobaczyć na wielkim ekranie.
Tak, tylko dobrze było, jakby zaznaczali spoilerami. Napisem spoiler, żeby ci, co nie czytali właśnie, no żeby nie mieli.
Tak, napiszcie spoiler, zróbcie tam potem trzy kropeczki, żeby nie psuć. A ci, co nie czytali, kochani, nie musicie nawet nadrabiać Igrzysk Śmierci, by móc zachwycić się Balladą Ptaków i Węży.
Szybko się czyta.
To jest prequel, to jest historia, która toczy się na wiele, wiele lat przed igrzyskami.
O, 50-60 lat wcześniej chyba.
Tak. No i dajcie oczywiście znać, czy chcecie więcej igrzyskowych filmików z naszej strony, bo no to chętnie. May the odds be ever in your favor.
In your favor.
Bye.
Papa.